Siema wszystkim, z tej strony Jaro. Dzisiaj unboxing i złożenie czegoś w domu. Ciekawe, czy zgadliście, co to, co to jest. No i ciekawe. Już chyba wiecie, tak, co to jest. Nie jest to sofa, nie jest to łóżko, tak. Szafka pod pralkę. Znaczy nad pralkę, sorry. No i tak, jest trochę elementów. Zaraz spróbujemy to złożyć.